Cześć, ja jestem Brodaty, a przed wami jedna z bardziej absurdalnych gierek, jakie pojawiły się pod koniec września dwa tysiące szesnastego roku i ogółem w tym roku. Znana już od wielu, wielu miesięcy produkcja, rozpromowana hypem przez em, zagranicznych youtuberów i streamerów, często u nas nazywana symulatorem imigranta. I tak przy okazji macie bardzo fajny utwór muzyczny, gdzieś tam załączony w formie e, karty czy adnotacji w prawym górnym rogu, idealnie pasujący do tej gry. Oczywiście mowa o Clustertruck, prostej, zręcznościowej gierce od twórców między innymi. Airbrawl, Totally Accurate Battle Simulator czy Square Brawl. W końcu po chyba roku budowania hype'u na temat tej gierki pojawiła się jej finalna wersja na Steamie i każdy może sobie ją w końcu kupić. Przed wami moje wrażenia, to jakie miałem odczucia z tej gry, jakie są tutaj dobre i słabe strony, czy coś mnie zaskoczyło, czy może wręcz przeciwnie rozczarowało. Zobaczymy. Tradycyjnie, jeżeli mieliście okazję pograć, swoje wrażenia możecie opisać na temat tej gry w komentarzach. Byłem Clustertruckiem mocno zaciekawiony, bo przyznam, że mimo totalnej absurdalności pomysłu na tą grę, skakanie po pędzących ciężarówkach, ilość opcji, jakie twórcy dodali, przeszkód, wymagań, mapek, zaczęła mnie całkiem trochę ciekawić. Dlatego mimo wszystko podszedłem do symulatora Calais. Twórcy tej gry, czyli studio Landfall Games, specjalizuje się trochę w takim dziwnym robieniu gierek. Przez rok hypią swoją grę wśród streamerów i youtuberów, praktycznie nie dając nikomu dostępu do swojej produkcji. Potem wydają taką prościznę programistyczną, która, którą przeciętne studio zrobi, nie wiem, w trzy miesiące, to oni robią taką grę w rok i sprzedają za naprawdę spore pieniądze. Niestety Clustertruck w okolicach premiery stał właśnie aż za piętnaście euro oficjalnie na Steamie. Tak, gra oparta o skakanie po ciężarówkach właśnie tyle kosztowała. Nieoficjalnie na G dwa też drogo około sześćdziesiąt złotych. Może kiedyś ta gra będzie w jakichś bundlach, może na razie cena tej gierki to, jak to mówił ojciec Wąsaj, yy, przykra sprawa. No cóż, zaczynamy. Pierwszy epizod mamy na pustyni. Respawnujemy się, pakujemy się na pierwszą ciężarówkę i po prostu skacząc próbujemy dobiec do celu. Pierwsze trzy cztery poziomy nie powinny stanowić problemu, bo jedynie skaczemy, ale zauważymy, że za każdą planszę otrzymujemy też punkty. Gra sugeruje nam na początku użycie na przykład shifta i za najróżniejsze kombinacje, akrobacje, latanie, celne lądowania czy dobre odbicia się na przykład z drzwi samochodu i szybkie odskoki dostajemy po prostu więcej punktów. Przyznam się szczerze, że jedną planszę zaliczyłem na trzech skokach w trzy sekundy <laughs> i za bardzo nie wiedziałem, co się stało. Gra ma dziwny, niewytłumaczalny, no nie wiem, po prostu fun, zabawę, przyjemność z grania, wciąga niemiłosiernie i totalnie się tego nie spodziewałem. Podchodziłem trochę sceptycznie na początku, myślałem sobie, oho, kolejna nędzna się skakanka bez polotu i w ogóle kupa. Mocno się myliłem. Właśnie w takiej gierce jak ta, gdzie zapierdziela się po tych ciężarówkach z prędkością Nadśmieszkową, zauważyłem, jak wielki sens ma monitor sto czterdziestoczterohercowy i granie na stu czterdziestu czterech klatkach. Ta płynność, ta perfekcja, to P C Master Race, ta dokładność ruchów. No, prawie się zesrałem. Tak satysfakcjonującej gry dawno nie grałem, mimo że podchodzimy do jakiejś mapki jeden, drugi, trzydziesty, pięćdziesiąty raz, to gra po prostu nie irytuje, nie wkurza, nie denerwuje, dokładnie wiemy, co i dlaczego zepsuliśmy. Doskonały soundtrack i pełna swoboda w tym, jak będziemy próbować przejść jakąś planszę. Na początku są to zderzające się ze sobą po prostu ciężarówki, potem zaczynają na przykład eksplodować albo wylatywać gdzieś w kosmos, albo przelatywać przed, przed powiedzmy pustką, gdzie nie ma nic i po prostu te samochody spadają, a my musimy się jakoś odbić na jakąś inną trasę samochodów, potem jakieś lasery, dzidy i inne jeszcze rzeczy. Ale my jako najlepszy, najbardziej wierny i prawdziwy imigrant ekonomiczny w Calais nie pozostajemy dłużni uciekającym nam kierowcom. Za punkciki zdobywane w trakcie plansz kupujemy sobie po prostu ulepszenia, na przykład możliwość odbicia się raz od ziemi, spowolnienie czasu albo przyspieszenie w locie. Ważne jest to, że umiejętność można mieć jedną aktywną z dwóch kategorii. Zdaję sobie też sprawę, że ta gra jest tak niesamowicie szybka, że w trakcie materiału pokażę wam chyba z dwadzieścia parę plansz z tej gry, bo przejście niektórych zajmuje dosłownie piętnaście sekund, ale piękne jest to, że ta gra ma taką odrobinę dziwnej losowości. To znaczy, może plansze nie są losowe, samochody też nie, ale sytuacje, jakie mają miejsce, czasami są dość różne. Czasami jeden samochód jedzie trochę inaczej, tym bardziej kiedy dochodzą jakieś przeszkody, elementy fizyczne i eksplozje. Tak jakby gra trochę reagowała na to, gdzie znajduje się nasz, nasza postać, jakby gracz, albo wprowadzała delikatnie troszeczkę losowości. Sami możemy też jednym skillem zmienić układ mapy, że tak powiem, respawnując sobie magicznie jedną ciężarówkę, która oczywiście ma wpływ na wszystkie inne, bo tutaj fizyka destrukcji jak najbardziej działa. Czy Clustertruck ma jakieś wady? Powiem tak, główną wadą jest przewalona oficjalna cena w dniu wydania gry. Twórcy oraz misiaczki z jednej z najgorszych firm wydawniczych, czyli Tiny Build, doskonale zdają sobie sprawę z tego, że gra ma niesamowity hype i cenę dali no przekozacką jak za tak prostą grę. Podobno sporym problemem są tutaj spadki klatek. Tak ludzie piszą na przykład w swoich ocenach na Steamie. Ja tego nie doświadczyłem. Sporo problemów jest z poziomami, można powiedzieć, robionymi przez społeczność i dodawanymi do gry ręcznie, ale podobno te problemy mają być wkrótce załatane w kolejnych aktualizacjach. Jakość edytora jest zaskakująco słaba. Nie powala, też nie pozwala powiedzmy na tworzenie naprawdę dynamicznych i zaawansowanych mapek, takie jakie widzieliśmy w kampanii, albo po prostu nikt jeszcze nie poświęcił się tej grze tak mocno, by zrobić coś naprawdę mega dobrego. W sumie z wad czy słabych stron to doprawdy tyle, bo Clustertruck jest grą po prostu zbyt prostą, by coś w niej naprawdę mocno spaprać. Finalnie rzecz biorąc, w ciągu ostatnich paru miesięcy nie grałem w bardziej wciągającą i bardziej zaskakującą gierkę. To może zabrzmieć durnie, że tak prosta gra tak niesamowicie wciąga, a jednak czasami w prostocie znajduje się przepis na sukces. Przed nami w wersji bez map, powiedzmy Bez tych map społeczności mamy ponad dziewięćdziesiąt poziomów podzielonych na dziewięć epizodów. Ja dotrwałem, przyznam się szczerze, bez bicia do siódmego. Potem już brała mnie pewna choroba yy, zaczynająca się na literkę K. Mimo wszystko jest to jedna z lepszych gierek, jakie ostatnio się pojawiły, dlatego od siebie dla Clustertruck dać mogę miniaturkę w pełni zieloną i śmiało polecić wam zakup tej produkcji, jeżeli wydatek tych oficjalnych, premierowych, podkreślam premierowych, sześćdziesięciu złociszy nie stanowi dla was problemu, wtedy warto kupić. Jednak jeżeli sądzicie, że jest to trochę za dużo, to warto poczekać. Śmiem sądzić też, że gra szybciej, szybko, no prędzej czy później znajdzie się w jakichś bundlach, humble bundlach i tego typu rzeczach za powiedzmy pięć, może tam osiem dolarów czy euro. Znając wydawcę, firmę Tiny Build, lada moment będą właśnie przeceny tej produkcji, a potem dramy z ich strony o zbyt małe zarobki. No cóż, tyle.